O panie, swoją barkę, oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, co tu się dzieje, swoje życie, swoje całe życie, co jest swoje nocy, oh yeah. Co? I tutaj całe miasto, tutaj całe chymża, co tutaj całe miasto, oh yeah, co mam robić, co tu mam robić, nie wiem, tam sobie, jestem w lesie, a może jestem na cmentarzu, yeah, yeah, yeah. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Co mam robić w całym tym burdelu? Ja nie wiem nic, bo w tym szaleństwie wszystko już się dowiedziałem, że już nie mam co robić albo nic. Oh yeah, co, co? Jestem tutaj spoko, yeah, yeah. Tutaj sobie chymży, chymży, oh yeah. Siedzę sobie, oh yeah, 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 oh yeah, ta, o tam wideo wejdzie, tam już nie wejdzie, yeah. Tutaj sobie siedzę, no i co? Yeah, tutaj jestem, no, chymża, chymża. Od teraz aż po grób, aż po ten czarny grób i aż do szkoły i kolei. Niech będzie tutaj ludzi, no i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj.
Łysy, czas już do szkoły, czas do szkoły, łysy, łysy. Chodź, wstawaj, mój synuszku kochany, no wstawaj, łysy. Chodź już czas, bo będzie dziś dobry dzień, łysy. No to Siema, tato, jak tam życie? <clears throat> No to siema, tato, dobry, wstaję, bo muszę coś, kurwa, sobie zrobić, no. Iść do szkoły, kurwa, będę musiał coś zrobić, kurwa. No to ja to rozumiem, łysy, no więc tak, to idź do tej, kurwa, szkoły i zrób, co, kurwa, masz, może piątkę dostaniesz od tej starej baby. Łysy, idź do tej szkoły i przywieź mi, kurwa, jakąś ocenę. Będzie dobrze, może prezent dostaniesz. To już czas do szkoły, kurwa, czas do szkoły, kurwa, jebie tutaj do mojej mordy, kurwa, do szkoły czas, kurwa, do szkoły. To już czas do szkoły, kurwa, czas do szkoły, kurwa, jebie tutaj.
Koledzy, myślicie, jak to będzie z tymi nowym uczniem, co podobno miało być ich dwóch jakichś skurwysynów czy coś. Pewnie będzie zajebiście, ale skąd mam kurwa wiedzieć, co to
Myślę, że to będzie kurwa zabawa, to tak sobie jakiś kolega kurwa no będzie i będziemy się kurwa no bawić no w świński no ryje, te tam czy taka tam no tak.
Ja myślę, że jakoś to będzie dobrze, ale skąd mam kurwa wiedzieć, czy dobrze, czy niedobrze, no. No bo jak łysy przyjdzie, to się z nim pogadamy.
Mam nadzieję, że to nie będzie żadna kurwa, to nie będzie, no. <clears throat> Wśród tych, no, uczniów czy jakoś tak, no. Żadnej kurwy mam nadzieję, że nie będzie.
Siema koledzy, jak tam nowy dzień? Kurwa, mam nadzieję, że zrobić coś zajebistego, mam nadzieję, że sobie porobić coś zajebistego, mam ochotę.
Przesrane, kolego, masz przesrane. Dzisiaj będziemy się mieli nowego kolegę, ale to dopiero później, wiecie, później będziecie mieli nowego kolegę. Hehehe.
Znowu jesteś pojebani chyba. Jesteście naprawdę bardzo pojebani. Się Otyliusz Masłowski i chodzę tutaj, się przeprowadziłem od mojego ostatniego wypadku.
Ale musimy jeszcze ustalić skład z kolegami. Dobra, więc opiekujcie się Otyliuszem, bo jest na wózku inwalidzkim.
Przecież mam dwóch ochroniarzy, to niech oni się mną zajmą. Przez parę lat będziemy mieli przesrane, kurwa mać. Przez tyle lat, chyba z 3-4 lata, kurwa, będziemy musieli się z nimi uporać, aż chyba to będzie przepowiednia.
Ten przecież ten skurwysyn, co go widziałem we wiadomości, przecież ten skurwysyn. Ten przecież ten skurwysyn, co go... Naprawdę przesrane. Przecież teraz będziemy mieli naprawdę przesrane przez całe życie. Oj, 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 nie. Całe życie, kurwa, teraz nie związało.
Przecież go widziałem w internecie, to jest ta gruba kurwa, co ją widziałem w internecie przecież. Wiesz, ja ją widziałem w internecie, tą grubą kurwę.
To jest gruba kurwa przecież to jest. To jest ta gruba kurwa, którą widziałem przecież ją. Jak nie, nie, jak tak.
Przestań ciebie tak szkalować tego ucznia nowego. Przecież on jest dopiero nowy w klasie i nie możecie go tak szkalować, bo wam wszystkim bo wpisuje kurwa uwagi. Się kiedyś spełni. Mówiłem, mówiłem. Wiedziałem, że jeszcze przez co najmniej kilkaset odcinków będziemy musieli się z nim przejmować. Dam, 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 dam. Szkoła to kurwa, idziemy tam razem, na wagary sobie idziemy, kurwa, może razem. Kurwy są w szkole i do tego grube kurwy, wszyscy jesteście tymi kurwami. Kujon i clown, wszyscy to robimy, wszyscy jesteście w szkole kurwami, dam, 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 dam. Naprawdę to jest taka kurwa, mam w szkole, to nie wiem, co mam z nim kurwa zrobić. To jest taka kurwa, kurwa, ja no mogę na nią patrzeć, kurwa.
To mam taką grubą kurwę w szkole i nie ma co mam z tym kurwa zrobić, no. Całe życie mi przykład kolegów mi dokucza, kurwa, ja chyba się zabiję. Tylko geneza tego będzie, jeszcze tylko będzie kurwa chyba całe, całe lata będę musiał z nim
Co każesz, no postaram się jakoś wymyślić z tą kurwa sytuacją do chuje pana. To jest tak kurwa wykurwić się, no. Ja to taki problem, że jest taka kurwa w szkole i właśnie ja chcę się jej pozbyć, nie wiem co. No, ta legenda, o której mówił powiedział
Każesz, muszę coś wymyślić na ten temat. Kurwa, nieśmieszne, że masz przesadę, kurwa. Dobra.
Nie mam co robić po prostu z nim takim jest kurwa, mi to wiesz, jak się kurwa dzieje, to jest tak.
Teraz widzisz, jak to jest, to jak ja mam niby z tym kurwa żyć? Ja się chyba kurwa zabiję no, przez tego gościa. Postaram się jakoś zrobić, ale na razie muszę iść sobie wypić kawę i zwalić gruchę. Bo to, że ten koleś może ja, żeby się odechciał, kurwa, tam chodzić do tej szkoły, a tam w piłce nożnej sobie grałem, no ci co teraz. Ale musisz obiecać mi jedno, że nic z tym kurwa nie zrobić, bo nie będę płacił tych milionów. Staram się zrobić co mogę, ale jeśli coś mi nie wyjdzie, to proszę, wpierdol policji i się zabij przez nią. Kurwa, jebać, jebać kurwy, jebać, jebać kurwy, jebać, jebać kurwy, są grube, są świece, to jebać, jebać kurwy, jebać, jebać kurwy, na wagry zaraz pójdę.
Czas do szkoły, łysy, czas do szkoły. Mam już dla ciebie.
Kurde, wstawać lolek, wstawaj, wstawaj lolek. Musisz iść do szkoły, kurwa. Do szkoły, bo jeszcze coś ci się stanie.
Musisz iść do szkoły, muszę teraz coś zrobić z tobą, bo mam nadzieję, że już ci się nie stanie tak. Mam nadzieję, że śmierć cię ominie. I zrób to, co masz, dobrze, to idź do szkoły już, Hubert, pa. No idź do Hubert.
Chcę iść do szkoły, to jest tylko smutne. Ale mi się tak bardzo nie chce. Mam nadzieję, że Łysy, Lolek, Bajs, ja, jeszcze Hubert z kumplami, no ktoś jeszcze, dziecięca mafia, wszyscy się złoży. Będzie kiedyś dzień, w którym zajebiemy tego gnoja. Mam już go tak dosyć. A może mam pomysł, właściwie ja mam pomysł, co się stanie. Ja mam pomysł, co zrobimy. Tylko poczekajcie jeszcze, muszę zawołać Lolka.
Idziemy na wagary wszyscy. Musimy iść na wagary, tylko tak możemy go powstrzymać.
Ja też bym chętnie bym poszedł na wagary, no. Chętnie bym tam poszedł. Chyba mam pomysł, ja też mam pomysł.
To ja też mam pomysł, żeby idziemy na te wagary, mam nadzieję, że sobie podrobimy zwolnienie i tyle. Idziemy na wagary. Wagary time, tutaj idę na wagary sobie, rozumiem sobie na wagary, haj tutaj, o, moja noga już odpadła, jeszcze co mam robić? To muszę iść na wagary, piję piwko na wagary, ej ty, tutaj bit, muszę iść sobie na picie, piwo, muszę sobie zrobić piwo, o.